With the current phase of the conflict in Ukraine, Orban is trying to do his best in order to bring NATO and Russia together to have some sort of negotiations, a political settlement. And what's your interpretation of the current phase and what's going on right now in the European Union, considering the conflict in Ukraine?
Well, I have been following this conflict in Ukraine from well before it became a war. And like many observers, I have been misled time and again over the last 2.5 years by the seeming closeness of a Russian victory, and by predictions that it's a matter of weeks before the end is in sight, only to
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jest dzisiaj środa, 10 lipca. Przepiękny, słoneczny, gorący dzień się zapowiada. Miej odwagę być mądrym, jak mówił Horacy. Proszę Państwa, to powiedzenie Horacego sprzed setek lat, sprzed tysięcy lat. Ma ogromne znaczenie teraz. <clears throat> No ale przejdźmy do meritum. Polecam Państwu dwa materiały. Pierwszy zagraniczny. <clears throat> Kanał brazylijski Dialog Works. A on gdzieś jakieś 20 godzin temu był zrobiony, 19-20 godzin temu. Rozmowa pana Brazylijczyka, właściciela kanału, ze starszym panem. Pan się nazywa Gilbert Doktorow. Doktorow to jest nazwisko, nie to, że doktor, tylko Doktorow. To jest jego nazwisko. On jest Belgiem, ale chyba ma również obywatelstwo amerykańskie, o ile się orientuję. Rozmowa była prowadzona z Brazylii, ale ten pan Doktorow jest w Brukseli. Proszę Państwa, to jest starszy pan. Nie wiem dokładnie, ile ma lat. Próbowałem poszukać jakichś informacji takich encyklopedycznych. Nie znalazłem, natomiast jak się wpisze jego nazwisko, jest jego strona. Tam są różne artykuły. Ten pan się zajmował biznesem. Bardzo dużo wie na temat Europy Wschodniej, ponieważ tu działał. On pracował i w Rosji, zdaje się w Czechach. Oj, no wie, co jest grane.
On pracował wtedy, kiedy się rozpadał Związek Radziecki. I tam przez jakieś tam ileś lat, że tak powiem, zajmował się chyba biznesami różnymi. Proszę Państwa, powiedzmy sobie szczerze, no prawdopodobnie uczestniczył w dewastacji tego wszystkiego, co po komunizmie zostało, ale to nie można mieć do tych ludzi pretensji, ponieważ w tym czasie byli ludzie, którzy zarządzali danymi krajami i to oni powinni dbać o interesy tego kraju. <clears throat> A tak a propos interesów, on użył takiego fajnego sformułowania, <clears throat> że o kurde, się, <clears throat> porównał to, Boże, nie pamiętam do jakiego kraju, ale nieważne, w każdym razie powiedział, że chyba, że za Jelcyna to było tak, że byli sami złodzieje przy tych biznesach i tak dalej, i tak dalej. Natomiast mówi, że Putin też miał złodziei przy biznesach, ale on ich potrafił wykorzystać. W sensie tym, żeby zdobyć wiedzę. On bardzo pozytywnie o Putinie się wyraża. Bardzo negatywnie zaś wyraża się o Unii Europejskiej, o władzach tak zwanej Unii Europejskiej, że to są wasale Ameryki. No proszę Państwa, bardzo ważny, istotny materiał. On jest dosyć długi, bo on trwa około godziny, ale warto. Proszę Państwa, warto, bo tak jak mówię, ten pan wie dokładnie, o czym mówi. Ten pan wie dokładnie, o czym mówi. Przypomnę tylko to, co mówił od zawsze, że nie należy się przywiązywać do żadnego kanału. Różni ludzie różne rzeczy mówią na różnych kanałach, ale generalnie rzecz biorąc, trzeba umieć wyciągać wnioski. A wnioski można wyciągać wtedy, kiedy się samemu coś wie na ten temat. Bo jak się takiego z otwartą gębą, że tak powiem, słucha i mówi, o tak, ten pan mówi słusznie, bo akurat tam do czegoś mi to pasuje, no to znaczy, że nie wiemy nic. <clears throat> Osobiście uważam, że pan Gilbert Doktorow bardzo ważne informacje przekazał, które mogą i na pewno są w stanie oświetlić, rozjaśnić nasz umysł w ocenie tego, co się dzieje dzisiaj. Tak a propos dzisiaj. <laughs> Na którymś z tych amerykańskich kanałów, nawet nie pamiętam w tej chwili na którym, wspomniano byłego jakiegoś polityka amerykańskiego, który był twórcą tej wojny, zimnej wojny pomiędzy Stanami a Związkiem Radzieckim po II wojnie światowej. To on wymyślił tak, żeby tam, że to są wrogowie ci Związek Radziecki i tak dalej, i tak dalej. Ten pan nie żyje, on zmarł chyba w 2005 albo 2007 roku.
<clears throat> Nie pamiętam nazwiska w tej chwili, ale szukam informacji. Natomiast to jest istotne. <laughs> Ten pan po jakimś czasie, nie wiem, w okolicach chyba 97 czy pierwszego roku, jakoś też tak pod koniec, w tych schyłku tam tych lat rozwiązania się Związku Radzieckiego, on też zmienił zdanie. I mówił, że na przykład rozszerzenie NATO to jest coś bardzo złego, że to jest głupi krok i tak dalej, i tak dalej. Widzicie Państwo, ludzie zmieniają zdanie. Ale o czym to świadczy? Że nawet jeżeli ktoś popełnia błędy i wychodzi na to, że gdzieś tam w jakimś momencie głupio gadał, ale potrafi zmienić zdanie, to znaczy, że nie jest głupi wcale. Bo tylko głupcy nie zmieniają zdania. No widzicie Państwo. Ach, on chyba porównywał Putina, Rosję Putina z Ameryką, że kiedyś byli uczciwi ludzie, a teraz są złodzieje, a ten mówi, że z tych złodziei... <laughs> No tak właśnie. Proszę Państwa, warto to obejrzeć. I druga rzecz. No, już parę razy mówię w różnych materiałach, że przerażają mnie uchodźcy, przerażają mnie uchodźcy ci, którzy podobno uciekli przed wojną z Ukrainy, ci, którzy od lat siedzą tutaj. Przed chwileczką, kiedy przygotowywałem się do wyjazdu, właśnie przeszła grupka młodych, wydziarganych, dobrze wypasionych ludzi. Takich wyglądali na rockmenów. Jakoś takim to w ogóle na nich wrażenia nie robi, że coś się na Ukrainie dzieje. No ale proszę Państwa, jest możliwość, że wyjaśnimy ten temat. Otóż po raz pierwszy zetknąłem się z polskim kanałem, który prowadzi pan Tomasz Piekielnik. Tomasz Piekielnik. Proponuję odwiedzić ten kanał. Zaznaczam, że nie mam zielonego pojęcia, jak ten kanał należy oceniać. Natomiast obejrzałem wczoraj materiał, bardzo długi materiał, prawie, znaczy półtorej godziny. On dokładnie z detalami omówił punkt po punkcie porozumienie, które podpisał Tusk z Zełenskim 8, czyli 2 dni temu. Proszę Państwa, mówiąc w dużym uproszczeniu, po pierwsze, i tu się zgadzam z panem Tomaszem Piekielnikiem, że to wygląda na to, że ten dokument to przygotowano w Ameryce, no i dano nam do podpisania. <clears throat> Zobowiązania są tylko po stronie polskiej. Generalnie rzecz biorąc, ten burdel na Ukrainie, który zrobili Amerykanie z Anglikami, bo to oni doprowadzili do tego, że no, zmanipulowali naród ukraiński przez kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt lat. Ci <clears throat> głupcy dali się zmanipulować, uwierzyli, że oni są ho, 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 taką potęgą i zawojują świat. I za ten burdel Polska ma zapłacić. Już płacimy, a my mamy zapłacić jeszcze więcej. Wszystko za darmo, my mamy się zobowiązać, że będziemy warsztaty prowadzili, a poza tym z tego porozumienia to tak wygląda, że My chyba wchodzimy w wojnę już. Wojnę z Rosją. Jeżeli tak będzie, no to <laughs> żegnaj Gienia, nie będzie nas. Proszę Państwa, jest pewne światełko w tym tunelu. Mianowicie tak. Moim zdaniem, z prawnego punktu widzenia ta umowa jest nieważna. Po pierwsze, to się nazywa porozumienie, a to nie powinno być porozumieniem. Po drugie, podpisał to Zełenski, który stracił prawne podstawy do reprezentowania kraju. I to nie to, że tam on sobie wymyślił, że nie jest wojna, to on się nie musi poddawać wyborom. Nie ma. Ich konstytucja ukraińska wyraźnie mówi, że w takich przypadkach władza przechodzi na ten ichni Sejm chyba, o ile się dobrze tam, nie pamiętam, jak Wierchowna Rada to się chyba nazywa, ale nie jestem pewien, czy dobrze mówię. I oni wtedy mogą pełnić władzę jakby taką za prezydenta do czasów najbliższych wyborów. Czyli krótko mówiąc, może to jest wyjście takie, że Tusk albo ktoś tam mówią sobie, no dobra, podpiszemy, bo nam Amerykanie kazali, a oni nam płacą, no dają nam szmal, moja rodzina się wzbogaciła, jeszcze bym sobie kupił to lub tamto. Ale w razie czego to będzie można podważyć tę umowę. Na razie na 10 lat ją podpisujemy przecież tylko, nie? Proszę Państwa, <clears throat> jeżeli to wejdzie w życie, jeżeli nikt z tym nic nie zrobi, to będziemy totalnie zrujnowani. My już jesteśmy zrujnowani, a będziemy jeszcze bardziej. Nie zdziwcie się, patrioci, pseudo i tym różni inni mądrzy niby ludzie, <clears throat> że się dowiecie, że ceny poszły w górę, <clears throat> że może wam emerytury obniżymy, albo coś tam jeszcze. No bo musimy naszych braci ukraińskich finansować. Braci? Ludzie. Ta ekipa milionowa, która tu przyjechała do Polski, dostaje wszystko za friko. Nawet połączenia telefoniczne, internet, wszystko za friko. My za to płacimy. Naprawdę nic to Państwu nie mówi? Proszę Państwa, tu nie chodzi o sianie nienawiści, o antagonizmy. To nie o to chodzi. Rząd polski, tak jak wszyscy mądrzy ludzie na świecie mówią, tak jak każdy inny rząd krajowy, ma obowiązek dbania o obywateli. Oczywiście oni powiedzą, no tak, ale przecież oni mają nasz PESEL, a może już im obywatelstwo nadali. <laughs> Proszę Państwa, okazuje się, że bardzo dużo ludzi, którzy mieszkają tutaj, się urodzili w Polsce, to też jest pochodzenia ukraińskiego. To są takie efekty II wojny światowej, tak a propos zabierania mordowanym Polakom ich dokumentów tożsamości. Ja nie znam się na tym, nie jestem historykiem, nigdy nie żyłem tymi problemami, nie mam żadnych zaszłości historycznych, rodzinnych i tak dalej. W związku z tym nie potrafię się na ten temat wypowiadać. Natomiast powiem jedno, nie podoba mi się to, co widzę. Nie podoba mi się to, co widzę.
Ja rozumiem, że człowiekowi należy pomóc, ale proszę Państwa, mówienie, że tym ludziom, którzy biegają po Polsce, należy pomagać, to jest tak, jakby mi ktoś powiedział, że mam oddać moją emeryturę temu komuś, który ma 40 samochodów, milionowe wydatki regularnie i tak dalej, i tak dalej. A koksownik Żeleński tak właśnie ma. Pracownica jednego z domów towarowych w Stanach Zjednoczonych, o, to było chyba z rok temu może, opublikowała dowód zakupu, nie wiem, pamiętam, czy to był jakiś tam rachunek, paragon zakupów, jakie zrobiła żona Żeleńskiego, jak z mężem była w Stanach. Wydała na ciuchy coś 1 100 000 dolarów. <laughs> 1 100 000 dolarów, dobrze słyszycie? Kiedy Państwo wydaliście na ciuchy 1 100 000 dolarów? I ona zrobiła zdjęcie i to opublikowała w sieci. No i ta murzynka, mimo że w tej chwili jest niby murzynów, się chwali i tak dalej, no ona straciła pracę. No tak to wygląda. Proszę Państwa, miej odwagę być mądrym, bo jak ci kiedyś odwaga przyjdzie za późno, to no właśnie. Miłego dnia Państwu życzę. Powtórzę, miej odwagę być mądrym, jak mówił Horacy.
Upatrzyły tłuste szuje, cło jakieś grubsze na bawełnę. Rżnij karabinem w bruk ulicy, twoja jest krew, a ich jest nafta. I od stolicy do stolicy zawołaj bronią swej krwawicy. Bujać to my panowie szlachta, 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 bujać to my panowie szlachta.